Więc doszło do tego momentu. Voice reveal, 30 subów special. <laughs> Dobra, witam was serdecznie. W dramie? Można to nazwać dramą? <laughs> Nie no, dzisiaj wam powiem, dlaczego Six jest słabym maperem, bo to jest po prostu przykre, jak ludzie mu w komentarzach piszą: ale dobry mapping, łapka w górę, polecam, daję suba. Więc no, zapraszam do oglądania. Więc zaczniemy od prostej rzeczy, czyli dlaczego? Dlaczego jego mapping jest do dupy? Więc nie będę mówił o mappingu jego sprzed 4 lat, bo no wiecie, no miał pewnie teraz z 12 lat, no oglądał się tych wszystkich dobrych maperów w stylu, nie wiem, czy Dronek był 4 lata temu. Nie wiem, naoglądał się jakiegoś gówna i pomyślał sobie, ej dobra, zostanę maperem. Więc tego nie będę komentował, bo to jest głupie. Więc porozmawiamy o jego AP, który zaczął rok temu i nadal nie skończył. <laughs> Nie no, jego częstotliwość wrzucania filmików to po prostu moja, podzielona przez chyba 0, czyli 0. Dobra. Więc dobra, dlaczego jego mapping jest słaby? Dlaczego? Ej, siema mapper, dlaczego jego mapping jest słaby? Co to za ilość subskrypcji w jego filmik? Po co tyle? Patrzcie to. Patrzcie to. Nikogo nie promuję, po prostu porównać sobie, on ma 16k subów, robi sobie 100 milionów, po prostu, o, film wstawił. Robi 100 razy lepszy content niż on i ma mniej subów. Nie rozumiem YouTube'a, więc nie wiem, zobaczmy sobie na lwu, znaczy, dlaczego jego mapping jest słaby i się nie przygotował debil. Więc włączmy sobie muzykę, bo haha, copyright strike'i, nawet kiedy ta muzyka ma, znaczy co ten film ma muzykę w tle. Już coś mi miga, epilepsja. Dlaczego jest słaby? Już można po prostu po nazwie filmu się domyślić. Przez 5 lat chłop się niczego nie nauczył. Niczego. To jest zawsze to samo. Czyli w skrócie. Pewnie Polska... Dobra. Strzelam. Polska podzieli z Rosją Ukrainę. Pewnie Katalonia się rozłączy i Turcja zaatakuje Syrię.
To będzie na pewno coś będzie w takim stylu. Dobra, spoko, ale zależy też ile zapłacisz. Dobra. A no tak, jeszcze zapomniałem o kupowaniu rzeczy. Kupowaniu. Kupowanie to jest najgorsza rzecz, jaką można robić. Jakie normalne państwo by sprzedało swoją ziemię Islandii? Czemu? Skąd Islandia miałaby pieniądze, żeby kupić, czekajcie, żeby kupić ten region? Ten region. To jest brzeg, to są porty, to dużo hajsu. Skąd by Islandia miałaby tyle hajsu, żeby kupić to? Że oni są wyspą na zadupiu. Co tam, kurde, zarabiają na tym? Co, zapłacili mu w lawie, kurde? W parze wodnej? <laughs> To jest po prostu przykre. No oczywiście data, 2 lata temu. Mówiłem, że będzie Katalonia. Ja wam mówię, tutaj po prostu, po prostu zawsze jest to samo. Nawet oni nie spróbowali walczyć. Dobra, dam wam wolność tym razem. Po co walczyć? Hiszpania nic nie pisze, że są w żadnym kryzysie finansowym. Nic nie pisze, że są w dupie, że nie wiem, ich gospodarka jest do bani. I nagle Katalonia po prostu sobie mówi, łe, chcę niepodległość i dostają ją, co jest totalną głupotą, bo alternatywna przyszłość Europy to może jest fikcyjna, ale bądźmy realni. Bądźmy realni ludzie. Alternatywne nie oznacza, że kurwa nagle prezydenci państw zamieniają się w jakichś downów. Belgio, czas na wojnę. I nagle Islandia podbija Belgię, kiedy ich populacja to jest pewnie jakieś 5000 ludzi. Po kupieniu we Francji zgaduję, że jakieś 100 tysięcy, czyli w armii jest jakieś, nie wiem, jakby pobór był, nie wiem, 5%, to <laughs> 5000 ludzi, XD. No i Islandia anektuje część Belgii, Belgia płaci Islandii 64 miliony. 64 miliony. To jest śmieszna cena, za niska o wiele. 64 miliony to Polska zarabia w pół dnia. Nie no, żartuję. Ale no, to jest po prostu przykra cena. To tu jeszcze zobaczmy, co tu będzie ciekawego. Rosja podbija Finlandię, spoko. O! O! Czy to jest to, o czym myślę? Czy to jest to, o czym myślę? Mówiłem. Mówiłem, że tak to się stanie.
Dajcie mi Nobla za trafienie tego. I to był pierwszy odcinek. I on był najgorszy. Teraz od drugiego odcinka chyba gościu wyzdrowiał, napił się trochę wódki. Jak prawdziwy Polak, na prawdziwego Polaka przystało i się obudził i zrobił coś ciekawego. Oczywiście mapa z dupy się nagle zmieniła, bo po co mieć jedną i cały czas tą samą mapę? Zmieniajmy co odcinek mapę, żeby była ta sama. Kurwa, Ukraina... Co? Polska sprzedaje Lwów, który zdobył kilka sekund temu. No i nie powiem. Tutaj mu przyznam. To jest dobre. To jest dobre. Ten ogólny pomysł, że jest jakiś gość, który nagle przychodzi i elo, Polska robi ci potęgę, Eluwina. To jest dobry pomysł, to mu przyznam. Ale to... Mi się robi przykro, jak widzę tą flagę z jego pierwszego sezonu, bo obejrzałem jego filmy. Troszkę się przygotowałem przed tym. Trochę się przygotowałem i obejrzałem jego content, żeby porównać sobie jego teraz mapping z jego kiedyś, nie umiem mówić po polsku. <laughs> Wielkie Imperium. Cringe mnie zjada, jak to widzę. I ten. No i od tego momentu wszystko poszło się pieprzyć. Kiedy już miałem nadzieję, że Six się obudził, że te 30k subów są czegoś warte, jednak nie są niczego warte. Bo wraca do swojego starego stylu, czyli w skrócie wojna, ej pokój, Polska, weź mi daj hajs, ej Hiszpania, robimy pokój. Nie wiem, po co w ogóle, żeby Hiszpania, nie wiem, pogadała z Francją, mówi ej dobra Francja, dzielimy Katalonię pomiędzy sobą i ja biorę Portugalię trochę, a ona ci trochę zapłaci. Nie, po co w ogóle dyplomacja w mappingu, jak można po prostu powiedzieć ej, wojna, pokój, elo. No i coś mogę powiedzieć. Co ja mam powiedzieć? Po prostu to jest przykre, że takie coś istnieje. Że ludzie to lubią, to jest gorsze, że ludzie to lubią. Pewnie teraz sobie myślicie, łe, jesteś zazdrosny, bo nie ma 60k wyświetleń, kurwa, XD. Szczerze, mam to wyjebane, robię sobie mapping dla beki, szczerze, i no.
To czarne państwo to nie są kosmici. A, o, dobra, to jest akurat nowa informacja, jaką się dowiedziałem. Dobra, czyli jeśli to nie są kosmici, to kto to ma... Zgaduję, dobra. Jeszcze tego nie pokazał, dobra, zgaduję. To państwo to jest Polska z przyszłości, która wróciła do przeszłości, żeby zrobić z Polski potęgę, ale Polska nie chce się zgodzić ze samym sobą i zmienia bieg historii, w którym, nie wiem, zmienia się w potęgę, bo nie wiem, w tamtym uniwersum Polska upada, ale ona wymyśliła machinę czasu i używa swoich karabinów laserowych, żeby zatopić państwo i pomóc Polsce się po prostu rozwijać. Ja wam mówię, tak będzie, zanotujcie to. Jak zrobi on piąty odcinek, czy tam szósty, to ja wam obiecuję, że tak będzie. Jeśli to przewidziałem, jeśli tak będzie, to Zix jest najbardziej przewidywalną osobą, jaką kiedykolwiek spotkałem w moim całym życiu. Calutkim. Nie chcę też siedzieć cicho, bo no, to jest commentary, guys. Chyba czarny ekran, gościu, przyszedłem tu oglądać film. Co się w ogóle stało? Pierdolnęło. A, no i tu jest problem. Jak robisz taką totalną fikcję i irrealną rzeczywistość, to wiedzcie, że właśnie takie osoby lubią po prostu dawać ziemię, żeby, nie wiem, właśnie taka Islandia, kurwa, wzięła sobie trochę ziem, żeby była potęgą nagle i żeby podbiła pół kontynentu, bo tak mali maperzy lubią robić. Ale on nie jest mały, więc może w głowie nadal jest mały i nie wiem, zamiast 27 tysięcy widzi 27. I tego nie rozumiem. Okej. Polska, która jest rozkurwiona, Warszawy nie ma, ekonomia poszła się rypać, srać, pewnie nawet ludzie nie żyją, nie wiem, żyje 5 milionów Polaków, nagle podbija sobie Chorwację, Słowenię, Serbię i Rumunię naraz, co jest w ogóle jeszcze tym bardziej nierealistyczne. Aha, jeszcze Bośnię, okej, jeszcze Bośnię. I nie wiem, Niemcy by mogły się wpieprzyć, wziąć sobie to, Rosja mogła się wpieprzyć, wziąć sobie to i elo po Polsce. Ale nie. Polska ma plot armor, ma tarczę, w której rozkurwia wszystkich. Traktat w Szczecinie. Czemu nie zrobisz traktatu, nie wiem, w Słowacji? Znaczy, czekaj, Słowacji, tutaj nie wiem, czy to jest, nie pamiętam tego kapitału Słowacji, wybaczcie. Nie jestem mistrz geograf, ale na pewno jestem lepszy niż on. Więc czemu w Szczecinie, czyli dosłownie najbardziej północną część, jaką mógł wybrać, żeby wkurwić ich, żeby musieli haha, stąd iść na północ dla beki. No, No, trochę słabo. I teraz Grecja nagle też sobie mówi, ej, jak Polska, to ja też. I nagle elo, Grecja nie żyje, <laughs> jest podczas kryzysu i nagle utopiło się pół państwa, ale mam wojsko 7 miliardów ludzi i zabijam sobie wszystkich, elo, Bułgaria, Albania, Montenegro, Macedonia, wszystko w ogóle, siema. No. <laughs> To się przykro robi. Się przykro robi, jak to oglądam. No i przejdźmy do perełki. Piąty odcinek. Zostawiłem tutaj po sobie komentarz. Dobra, już jestem na moim głównym koncie, więc no, zostawiłem komentarz oczywiście, bo jaki ja bym nie zostawił komentarza po prostu. No to przeczytajmy go wszyscy razem. Dobra. Najwidoczniej dziecinni maperzy nigdy się nie zmieniają. XD. Lecz tym razem alternatywna przyszłość Europy w innym wydaniu. Gratuluję. Kiedy się kończą pomysły w głowie na całkiem realistyczne AP, to dajemy kosmitę, który tworzy lub usuwa lądy, żeby później ludzie kłócili się o te nowe terytoria. Nie powiem, grafika spoko. Tak, tutaj muszę mu przyznać, grafika wygląda spoko, mapa wygląda spoko. Chodzi mi o grafikę, a nie, że to jest totalny rozpierdol oczywiście. Ale fabuła taka sama jak 4 lata temu, czyli pokój, no spoko, ej, mogę kupić od ciebie trochę ziemi? No zapłacę 5 milionów, no okej. Ej, dobra, pobijmy pół świata, okej. Nikt nie robi koalicji przeciwko nam, bo autor. Ej, dobra, bunty. Rypa, gdzie to są jacyś wieśniacy z włóczniami. O nie, pokonali nas, dobra, macie niepodległość, no. No to jest poziom. To jest taki poziom, dobra. Czemu ludzie to oglądają? I mi odpisał, to jest najlepsze, mi odpisał. Ciekawi mnie, gdzie pisze, że ten mapping jest realistyczny. Wydaje mi się, że na początku wyraźnie napisałem, jeszcze podkreśliłem, że ten jest fikcyjny. Dobra, więc nie czytajcie tej dalszej części. Dobra, fikcyjny, dobra. Alternatywna, fikcyjna. Przepraszam, przypadkiem nie są synonimy? Czy naprawdę jak wchodzisz sobie na... Dobra, zmienimy kartę. Czy naprawdę jak wpisujesz alternatywna przyszłość Europy, to wyobrażasz sobie, nie wiem, Unię Europejską, nie wiem, która po prostu wyrzuca Polskę, Polska robi Grupę Wyszehradzką i przez 50 lat nic się nie dzieje, zupełnie nic. Albo nie wiem, Rosja podbije, nie wiem, kolejną część Ukrainy, czy Serbia podbija Kosowo i przez 50 odcinków po prostu jest cały czas to samo, przez godzinne filmiki W którym po prostu dzieje się to samo. Czy kiedykolwiek widziałeś alternatywną przyszłość Europy, w którym się nic nie dzieje? Powiedz mi, czy widziałeś kiedyś taką? Czy... Dobra, film. Czy widziałeś... Dobra, obejrzmy początek filmu. Dobra, patrzcie mapę. No, mapa. I teraz patrzcie mapę tu. Co się w ogóle stało? W przeciągu 10 lat. No oczywiście, że jak jest alternatywna przyszłość Europy, to jest totalnie, totalnie fikcyjna. Ale tutaj mamy fikcję, ale totalnie irrealną. Więc to, że piszesz na początku filmu, ej, ten film nie ma na celu, znaczy dobra, został stworzony wyłącznie w celach humorystycznych i jest fikcyjny. Naprawdę fikcyjny, naprawdę fikcyjny. Nikt się nie domyśli, oglądając alternatywną przyszłość Europy, że będzie totalnie fikcyjna. Ale jest różnica pomiędzy fikcją a fantastyką albo irrealnością, gościu. I coś tam jeszcze napisał, że nie kojarzę maperów, którzy tak zmieniali lądy w tych czasach, tym bardziej 4 lata temu. To, co napisał, zupełnie nie ma sensu do tego, co ja powiedziałem, więc domyśliłem się, że mu chodzi o fabułę. Ale jak się weźmiemy to po prostu z kontekstu, tak zupełnie, weźmiemy sobie, aha, to nie ma sensu, bo ta seria jest od kiedy? Od tego? No, od września chyba, tak. Tak, to jest wrzesień, wrzesień, lipiec. No to 2 lata, no, półtora roku temu, więc nadal nie wiem, o co mu chodzi z 4 latami, kiedy zaczął tą serię półtora roku temu. No i tu mu odpowiedziałem. Przeczytam to na głos, bo nie umiecie czytać. Pewnie to jest przybliżone, nie jestem pewien, czy jestem leniwy, czy nie, ale no przeczytam. Nie wiem, czy wiesz, ale jeśli robisz filmik alternatywna historia czegoś, to wiesz, że będzie fikcyjna, bo alternatywny i fikcyjny są synonimami. Więc to podkreślenie na początku jest z dupy wzięte. To jest no, prawdą. No, z dupy wzięte. Nie powiem, ten pomysł z ziemiami to bomba, to ci wyszło, co zgadzam się. Ale wykonanie jest okropne. Czemu w każdym mappingu rebelianci wygrywają? W każdym. Ja nie widziałem chyba polskiego mappingu, w którym rebelianci przegrali. Dlaczego Egipt się tak szybko poddał, jak oni nawet nie są połączeni lądowo? To jest też prawda. Ja zaraz wam przedstawię.
Bo ja oglądałem ten filmik i się trochę striggerowałem, jak to oglądałem. Czekajcie, tutaj już jest po wojnie, zaraz wam pokażę. Nie będziemy tego oglądali, bo to jest syf, nie polecam tego, żebyście się pokurczyli na łeb. O tutaj. Patrzcie. Egipt, no przez te miszmasz, jest rozłączony sobie. Jest rozłączony, widać. I dalej, jak obejrzymy sobie, no w takim razie my nie mamy już wyjścia, my też musimy się poddać. No poddajmy się, kiedy nawet Egipt nie jest połączony. Zgaduję, że Egipt no całkiem się polepszył, bo no wiecie, no to jest chyba państwo, które najbardziej jest normalne z nich wszystkich. Ludzie tędy, wiecie, handel, ble, ble, więc pewnie zarobili tutaj trochę hajsu, więc pewnie trochę armię sobie podbudowali. I no, poddajmy się, kiedy oni muszą zrobić desant. Muszą zrobić desant na, no po prostu na brzeg, co jest o wiele trudniejsze niż przejście przez ziemię. Tak po prostu... No wiecie, o co kaman. I po prostu się poddali nawet bez walki. Jakby zrobili, jakby się, nie wiem, zdesantowali, trochę podbili. I wtedy się poddają, to okej. Ale no, to nie ma sensu. Dobra, czytajmy dalej. Jedyny as w rękawie został zdupaty przez chujowego autora. No i no tyle. No, jedyny as w rękawie Egiptu to, że nie są połączeni lądowo z tym chuju muju, bulu bulu i Iranem. Jedyny as w rękawie Egiptu właśnie był wydymany. Po prostu jest useless, bo tak. To jest po prostu przykre. Dobra, musiałem się napić, tak sorki. Na gdzie skończyliśmy? Okej. Dobra, zobaczmy, co wygląda. By the way, <laughs> co ty miałeś na myśli z ziemiami? Ja mówię o fabule, a ten o ziemiach. No, tutaj robię sobie z niego oczywiście bekę. Ale chyba ci tu chodziło o tego gostka, czyli o fabułę, którego nawet nie poznaliśmy po 2 latach od publikacji tego odcinka. No, nie powiem. No, on nie jest kosmitą, ale po 10 latach dopiero wam pokażę, kim on jest. W porównaniu do Warota czy Dronka, nie, no, zapraszam do obejrzenia ich, ale no, mają spoko mapping, na pewno lepszy niż ten, ale no, to zależy od was. Bardzo jest angielski, więc jak umiecie angielski, to polecam. No to jesteś największym leniem w historii mappingu. W ciągu 2 lub 3 lat wstawiłeś 5 odcinków i masz 27k subów. No, <laughs> jak można po prostu oglądać ten i mówić, że to jest dobre? W końcu wróciłeś mój ulubiony, no wróciłem kurwa, żeby wstawić jeden film na rok. Jak można mówić, że to jest dobry maper, jak on ma dosłownie wyjebane w swoich widzów. Ma wyjebane w swoich widzów, bo mu się nie chce, no. Jak, nie wiem, jak nie chce mu się nagrywać tej, nie wiem, zrobi filmik, że dobra, ej, mam już wyjebane w to, idę sobie, nie wiem, grać w Minecrafta, czy kurwa w Fortnite, czy teraz, nie wiem, Tego coś tam Varoland, nie wiem jak to się mówi, nie wiem jak to się mówi, XD, nie wiem co to jest, nie znam nazwy, bo to jest gówno, nie polecam. Pewnie teraz wszyscy płaczą. Na czym ja skończyłem? Dobra, wyjebane. Dobra. Bla, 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 w przeciągu 2 lub 3, bla, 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 bla. A po drodze, po co ci Patronite? Właśnie! On ma Patronite'a. Co to w ogóle jest? Dobra. On ma Patronite'a. Tutaj ludzie mnie po prostu rozjebali. Zero patronów. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Patronite od roku. Mam nadzieję, że ktoś mu da hajsik, ale nikt mu nie dał, co jest bardzo dobrze. Dziękuję wam ludzie, chociaż tyle zrobiliście. Nie daliście mu kurwa ani grosza. Kocham to. Więc po co maperowi Patronite? Dobra, pewnie sobie myślicie, no dobra, żeby zarabiać pieniądze, to jest obvious, lol, też chyba chcesz zarabiać pieniądze, co nie? Jak chcesz zarabiać pieniądze, to nie wpierdalaj się w mapping. Mapping to jakbyś sobie po prostu wypowiadał sobie wojnę w stylu, że ej, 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 dobra, chcę zarabiać pieniądze, więc zacznę robić content, w którym będę miał copyrighty na każdym odcinku, bo wiecie, muzyka, bo... Więc jest taki sobie Six, który sobie pomyślał, dobra, jak mam copyrighty na filmie, to dam Patronite'a, może mi zapłacą. Będę miał na nowe gry, będę miał na fotel gamingowy, na nowy monitor, bla bla bla, stratatata. Najgorsze jest to, że on to robi po prostu tutaj, na filmach. Ja bym zrozumiał, jakby tam na Discordzie jak był jakiś kanał tam wspomóż, że wiecie, jak chcesz, to no, wybiorę na Discordzie, czyli taki fan, który wiesz, no ogląda go, no siedzi na Discordzie i z nim gada, lubi jego content, to bym zrozumiał, że na Discordzie, nie wiem, coś ma w stylu, że wspomóż i tam, nie wiem, ma tip donations, no i nie wiem, wyślę tam 3 złote czy coś, ale nie, on to da w jego, nie komentarzach, tylko opisie, bo tak, bo chcę zarobić jak najwięcej od was, kurwy, mam was wyjebane, nie stawiam wam filmów, więc mi płaćcie. Jebać go, no. Nikt normalny, który robi mapping z pasji, ja nie robię mappingu z pasji, po prostu chcę wam wszystkich wydymać, lol. Normalna osoba, która robi mapping z pasji, tego nie zrobi. Ponieważ, no, to jest trochę kurwa jak mówienie, że ej, chcę tylko z was pieniądze. To jest po prostu, no, głupie. Dobra, i skończmy tą, bo już mi się nie chce gadać, mnie gardło boli, czekajcie, napiję się.
Dobra. Skończmy to. Nie możesz dać reklam na filmie, bo muza to masz nadzieję, że ktoś będzie ci płacił co miesiąc. Nie wiem, kogo próbujesz to ograć, ale na pewno nie mnie, koleś. Więc skończyliśmy to. Możemy to wyłączyć. Mój pulpit. Nie, możemy sobie wejść na zakończenie do FindNeta. Dobra. To dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Chyba. Albo może czekajcie, zróbmy jeszcze jakieś podsumowanie. Podsumowanie, więc dlaczego Dronek... Co? Dlaczego Six jest chujowym maperem? Dobra. Kandora... Kandara, Fonkę. I teraz. Dlaczego Six jest chujowy? Punkt pierwszy. Chuj się nie zmienia. No bo się nie zmienia. To jest prawda. Nic się nie zmieniło. Rucha dzieci na hajs. No bo po co mu Patronite, jak jest maperem. Stawia raz na ruski rok, czyli nigdy. <laughs> Czyli no nigdy nie wstawia, bo po co? No i jest downem. Czyli w podsumowaniu daję temu kanałowi -1 na 10. O Boże, nigdy nie miałem takiej beki robienia podczas robienia filmu, dobra. -1 na 10. Mam nadzieję, że się popłaczę. Six, jak to oglądasz, to jak masz powyżej, nie wiem, 2 lat, to nie obrażaj się, bo to jest tylko film, to jest tylko opinia. Jak się do tego przykurwisz, to on cię jest wyjebany gościu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie wiem, dajcie suba, lajka, suba, dzwon, suba, like, sub. Jeszcze muszę 5 razy to powiedzieć, żeby było 10 minut. Pewnie nawet nie ma 10. No to dzwonek, dzwonek, pamiętajcie o dzwonku. A, jeszcze zacznijmy od jednego tematu. Kiedy będzie sezon drugi? Sezon drugi będzie prawdopodobnie w maju, może w czerwcu. Dlaczego? Trochę to kurwa zajmuje. Chcę wstawić to raz a dobrze, czyli nie wiem, nie będzie mappingu przez miesiąc, a później, nie wiem, jak będzie trailer, to możecie się spodziewać, że za niedługo będzie pierwszy odcinek i wtedy będzie film co 2 dni. Więc chyba spoczko, hihi. Moni, wiecie, wyświetlenia muszą być, wiecie, grane.
I chyba przez ten czas będę robił takie coś. Po prostu będę sobie gadał o ludziach, ich wyzywał, bo tylko do tego jestem, tylko w tym jestem dobry, w wyzywaniu ludzi. Moi koledzy mogą to potwierdzić, ale no niestety dostaję riposty i wtedy mam przesrane XD. Dobra, to chyba teraz na wszystko. Dzięki za oglądanie. Siema, siemama, do jutra, coś XD.